Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Dzięki Waszej pomocy w ankiecie dowiedziałem się, że interesuje Was temat związany z samymi lwiożółwiami. Za to wczoraj omawialiśmy, kim mogła być żona Iroh, dlatego również gorąco zapraszam. Co dzisiaj w odcinku? Mianowicie, dowiecie się, czym dokładnie były te mistyczne stwory, jaką renomą mogły się chwalić pomiędzy duchami oraz ile ich dożyło do czasów Korry. Dlatego zaparzcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Świat wkracza w nową erę. Nasz czas ochrony ludzkości dobiegł końca. Nie będziemy już dawać ludziom mocy tkania żywiołów. Lwiożółw ognia ogłaszający odejście swego gatunku od roli obrońców ludzkości. Lwiożółwie. Tajemne, gigantyczne istoty. Połączenie lwa oraz żółwia. Jeden osobnik potrafił przeżyć wiele, wiele tysięcy lat. Niektórzy twierdzą nawet, że są nieśmiertelne. Inteligentne, posiadające możliwość nadawania ludziom tkania żywiołów dzięki tkaniu energii przez swoją rozległą wiedzę oraz możliwości porozumiewania się telepatycznie, nawet przez duchy, honorowo nazywane przedwiecznymi. W erze Rawy lwiożółwie zamieszkiwały dzicze świata duchów, gdzie służyły jako obrońcy ludzkości, osłaniając ludzkie miasta na swych plecach. Jak wskazują symbole na ich czołach, każdy pojedynczy lwiożółw wykazywał powinactwo co do jednego z czterech żywiołów. Nikt nie pamięta czasów sprzed tak zwanej ery Rawy. Wtedy to w pewnym momencie historii, z niewiadomych nikomu przyczyn, ludzie nawiązali stosunki z lwiożółwiami, później zakładając osady na ich grzbietach, jako środek ochrony przed duchami i innymi zagrożeniami, które istniały lub też wędrowały po świecie. Ze względu na swoją rolę jako obrońców ludzkości, lwiożółwie zapewniały bezpieczeństwo ludziom, którzy wyruszali z miast, aby zbierać żywność, dając im możliwość tkania żywiołu, z którego mogli zrezygnować po powrocie. Co dostawały w zamian oprócz wdzięczności? Tego nie wiemy. Jako samotne stworzenia lwiożółwie rzadko wchodziły w interakcję z innymi przedstawicielami swojego gatunku, co spowodowało całkowitą izolację poszczególnych osad od siebie do tego stopnia, że ludzie byli nieświadomi istnienia innych miast, również założonych na lwiożółwiach. Istnieje teoria, w której jedno plemię ludzi spotkało całe stado lwiożółwi i to z nimi zawiązali ogólne porozumienie. Te wkrótce się rozdzieliły, a plemiona zapomniały całkowicie o sobie, żyjąc osobno przez wiele tysięcy lat. Ale same stworzenia nie zapomniały o kontrakcie. Po nadejściu Wana oraz końca ery Rawy, a rozpoczęcia się tak zwanej ery awatarów, Te, widząc, że ludzie mają swojego nowego obrońcę, zrezygnowały z dalszego niańczenia ludzi na swych skorupach. Zostawiły rozsianą ludzkość na całym globie w tym samym czasie, co mogło świadczyć o ich ciągłym, telepatycznym połączeniu. Niestety człowiek, jak to człowiek, nie potrafił się odwdzięczyć i zaledwie po kilku stuleciach stały się celem polowań całych społeczności. Ale jak to? Było możliwe powalenie zwierzęcia wielkości całej góry? Otóż tak, powiem wam tylko, że jak ludzi kupa, to i lwiożółw <clears throat> Na lwiożółwie polowano aż do ich niemal całkowitego wyginięcia przez tysiące lat, aż pozostał tylko jeden. Aby uchronić się przed losem swych braci, ostatni żyjący lwiożółw zdecydował się podróżować po świecie z dala od ludzkich cywilizacji, zdobywając nawet możliwość podróży pomiędzy światem materialnym a tym duchowym. Tak, to ostatni przedstawiciel gatunku. Mimo okrutności, jaką doznał cały jego gatunek od strony ludzi, udał się na spotkanie z awatarem Aangiem, widząc w nim nadzieję na uratowanie całego świata. Przekazał mu wiedzę o tkaniu energii, a ta rzeczywiście pomogła w ponownym zaprowadzeniu równowagi na świecie. Tak też ten ostatni lwiożółw odchodzi. Co się z nim stało? Tego też nie wiemy. Czy rzeczywiście był to ostatni lwiożółw? A może w Korze jest ich więcej? Niestety, z tego co mi wiadomo, to w kanonie jest mowa tylko o tym ostatnim ocalałym. Z ciekawostek mogę jedynie jeszcze wskazać, iż jest to najpewniej lwiożółw odpowiedzialny niegdyś za nadawanie żywiołu ognia, choć jest mocno zaniedbany, a ząb czasu nadgryzł i jego znaki specjalne. Te wspaniałe stworzenia, potrafiące żyć w wodzie, zagrzebane głęboko w piasku, pustyni, czy mogące nawet latać, spotkał smutny los. Pokazuje to okrucieństwo człowieka, ale także poświęcenie istot wyższych. Zresztą, czy wy też zauważyliście pewien związek? Ostatni władca wiatru spotyka ostatniego żyjącego lwiożółwia. Myślę, że nie było to przypadkowe. To był pewien znak końca kolejnej ery, a rozpoczęcia następnej. No i to by było na tyle. A co wy sądzicie o tych ogromnych stworzeniach? Możecie uwierzyć w ich wyginięcie? Czy kanon nie ma racji, jednak wiele tych stworzeń zdołało się jeszcze gdzieś ukryć? Piszcie w komentarzach. Zapraszam do udziału w kolejnej ankiecie na mojej zakładce społeczności. Wbijajcie też na Discorda. Oba linki znajdziesz w opisie. Nie zapomnij także o subie, jak spodobał Ci się materiał. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie!
Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Twórcy twierdzą, że idea mitycznej, prehistorycznej epoki, w której lwiożółwie wędrowały po świecie z miastami na plecach oraz ich rola w życiu pierwszego awatara narodziły się w 2003 roku, kilka lat przed premierą Legendy Aanga, w okresie kręcenia odcinka pilotażowego.